Wyremontowane Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych zostanie oficjalnie otwarte jeszcze w październiku. Przebudowa budynku na potrzeby centrum kosztowała pięć i pół miliona złotych, z czego dwa miliony sześćset to dofinansowanie z funduszy unijnych. Jak widać, inwestycja ta została doceniona i otrzymała prestiżową nagrodę i tytuł Samorządu Równych Szans dwa tysiące jedenaście.
Dobra, to ja zobaczę, jak coś to ten, to dam znać. Ile czasu mam na to?
Prezydent Świdnicy nie krył zadowolenia z otrzymanej nagrody.
Kolejna nagroda, mam nadzieję, że nie przyzwyczaimy się jako świdniczanie i nie będziemy już popadać w rutynę, ale zawsze będziemy zdawać sobie sprawę, że wysiłek warto podejmować, bo później są rezultaty. I ta nagroda cieszy, bo ona niejako w punkcie startu naszego nowego pomysłu zauważa, że jest to pomysł wyjątkowy, a mowa jest o Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych przy ulicy Długiej trzydzieści trzy. Kończy się remont i tak na dobrą sprawę rusza ta rodząca wielkie nadzieje inicjatywa.
W odnowionym centrum przy ulicy Długiej trzydzieści trzy znajdują się biura dla pracowników, doradców oraz użytkowników centrum, sala wielofunkcyjna z możliwością podziału na dwie mniejsze sale, sala szkoleniowa z zapleczem socjalnym na każdym piętrze. W nowej siedzibie organizacje będą miały zapewnione miejsce do prowadzenia działalności i spotkań.